Jak gościu za tobą zatrzymuje się na torach, to znaczy, że coś jest z nim nie tak. <laughs> Aj, piękny ten nasz Poznań, piękny. Ty, ale kurwa, jakie tu są reklamy w Poznaniu. <laughs> Lato na horyzoncie? Czas na klimatyzację w twoim domu. No, czy wy macie jakieś pytania? Czy wy macie jakieś pytania? Także takie są kurwa reklamy w Poznaniu. <laughs> I kurwa, gdzie jest te lato, się pytam. <laughs> W ogóle, kochani, jaka sytuacja dzisiaj, no przecież to jest kurwa, to jest patologia, nie? Już nie powiem wam kto, bo to tam u mnie w pracy. A zresztą Dawidek, jebać go. Dawidek to taki kurwa, no taki smutasek, taki smutasek, ale tam nieszkodliwy, nie? No i ten zawodnik do mnie dzisiaj podbiega i Łukasz, Łukasz, mam kawał, nie? No mówię, kurwa, mówię, coś jest nie tak, kurwa. Mówię, nie wytrzeźwiałem od wczoraj. Mówię, Dawidek, kawał? Mówię, co jest do ch-? Mówię, dobra, opowiadaj, nie? On tak na mnie patrzy i mówi, opowiem ci kawał. Ja mówię, no. Chwila pauzy i on mówi, o swoim życiu ci opowiem. O moim życiu. Ja mówię, kurwa! Ja pierdolę, ja mówię, co z nim jest nie tak? Ja mówię, kurwa, nie, on jest naprawdę jakiś taki, kurwa, no nie chcę brzydko mówić, że jest jebnięty, nie? On jest taki, kurde, odklejony trochę, nie? Ja mówię, kurwa, takiego szota od rana dostałem, to jest masakra, mówię wam. Kurwa, to człowiek nawet, nawet nie wiadomo jak się zachować, nie? Ja tam się delikatnie uśmiałem, mówię, no, no fajnie, fajnie, Dawid, nie? Może będzie, jutro będzie lepiej, jutro będzie lepiej. <laughs> Masakra, masakra, mówię wam. Ale tu wiadomo, no nie ma co, nie mogę się z niego za dużo śmiać, bo to kurwa jak mu coś odpierdoli, z klamką przyjdzie do roboty i wiecie, i w pierwszej kolejności <laughs> ha, Łukasz, a, MatDemonek, ty śmieszku, jeb, kurwa. <laughs> Nie no, żartuję. Stój, gdzie jedziesz? Pociąg jedzie. Dalej, jedź, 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 panie, bo tu się nagrywa, tu się nagrywa, to ludzie z całego kraju będą to oglądać. To jak ten zakręt tu wchodzisz, jak nie powiem kto. <laughs> Kurwa, takie motornicze, ale to musi mieć robotę.
Siema. Kurwa. Czy zobaczcie tą choineczkę, kurwa. Czy ona nie jest wypasiona? Kurwa, gdzie tu jeździsz, jak się nagrywa palancie? Zobaczcie tą choinkę, no kurwa. <laughs> Kochani, ja przepraszam, że aż tak przeklinam, ale naprawdę, no urzekła mnie ta choinka, naprawdę musiałem się zatrzymać. Musiałem się zatrzymać i mówię, nie no, musicie to zobaczyć, nie? Musicie zobaczyć, jaki Poznań to jest, kurwa, naprawdę wyjebane, bogate miasto. Uwaga, gościu wyjeżdża, kurwa, na awaryjnych, na awaryjnych, kurwa, uwaga. Da radę? Chuja, na chodnik wjechał, no kurwa. No jedziesz, kurwa, <laughs> wyłącz te awaryjne. Ja pierdolę, ale wyłączył? Nie, chuja. Na awaryjnych sobie pojechał. <laughs> O, teraz wyłączył, wyłączył, pojechał. No kurwa, no nie, no naprawdę. Nie, nie. Блять, да пошла на... Wcale jest jazda, gościu kurwa zablokował kurwa busa co zostawił i zablokował cały tramwaj i chuj, czajcie tą wiksę kurwa. Także koreczki są kurwa aż tam do samego końca kurwa. Także bardzo sympatycznie kurwa. <laughs> Ja pierdolę. Ale się wyprawia, nie?
No tak, widzi pan, bezmyślnie staną i są zadowoleni, że miejsce mają.
O, o,
Gdzie z boku koło samochodu jeszcze na, na, na restauracji.
no jeszcze busem, nie?
Jeszcze ja wiem.
O, odjeżdża.
Powinien taką karę zapłacić, że mi się trzymał po nosach.
No. Gdzie mi tu kurwa jeździsz? Kurwa. Znowu będziemy jechać przez rondo Rataje. No przecież tu ostatnio, tu ostatnio to był taki... Cicho, kurwa! Przecież nagrywam teraz! Mi tu będziesz pierdolił, kurwa. Ale zwyzywałem, ja, ale mnie kurwa uruchomił zawodnik, nie? <laughs> Przepraszam, ale mnie uruchomił zawodnik. No kurwa, mamy takiego zawodnika u siebie w robocie. No on tam jest taki, mm, kurde, no jak to powiedzieć? No powiedzmy, że on jest taki specjalny. On jest specjalny, no i tam ziomeczki raczej go tam zbytnio go nie lubią, no bo jest, no, no on jest pojebany, kurwa, no. Jest pojebany, nie? Ale ja go tam trochę lubię. <laughs> Trochę tam rękę do niego wyciągam, zaczepiam się w niego i takie tam pierdołki. No generalnie yy, tam sobie troszkę śmieszkuję z nim. I kurwa, ja pierdolę, no myślałem, że go rozpierdolę, nie?
I się okazało, że on tydzień, tydzień temu zrobił prawo jazdy. Je ty kurwa, no i chuj. Tydzień temu zdał prawo jazdy. Ale słuchajcie, bo to kurwa zawsze jak ja wracam na bazę, no to ja tam do niego przybijam, kurwa. Co tam, siemaneczko, co tam, jak tam, coś ciekawego, kurwa, i wie, on tam pierdoli, albo kurwa jakieś głupoty, albo że nie, kurwa, i chuj, że się nic nie dzieje, nie? I ja się nagle dowiaduję, że on kurwa tydzień temu zdał prawo jazdy. Mówię, no kurwa, mówię, co jest z tobą kurwa nie tak? Czy ty jesteś jakiś pojebany, kurwa? Mówię, tyle czasu się ciebie pytam, co tam, jak tam, kurwa, srete tete, ty kurwa albo pierdolisz o samolociku, albo że tam chuj, nic się nie dzieje, albo to samo co wczoraj. I nagle się okazuje, że kurwa zrobiłeś prawo jazdy i się nawet nie pochwaliłeś. Mówię, to kurwa, no co jest do chuja, kurwa, nie? No, także kurwa tam generalnie już, już myślałem, że mu pociągnę, ale... <laughs> Nie, ale strasznie mnie wyjebał to jakoś tak kurwa, nie wiem. No taki kurwa odludek, tutaj człowiek chce wyciągnąć rękę, wiecie, żeby on tam się dobrze czuł w tej pracy, pośmieszkować, pożartować, ale później się okazuje, że on kurwa zataił taką informację, no to ja myślałem, że zwariuje, kurwa, nie? No i, i, i drugie, i drugie za chwilę, drugie, w drugie kolano mi strzelił, to go poinformowałem, że jest taka zasada, tradycja bardziej, że to jest tradycja ludowa, że jak kupujesz kurwa samochód, to musisz go opić, już chuj z tym, że te prawo jazdy nie opił, nie? Zabiorą mu kurwa za miesiąc. <laughs> Ale jak kupujesz samochód, to musisz go opić, bo jak nie, to się będzie pierdolił, wiadomo, tam mechanicy będą cię oszukiwali i tak dalej, nie? No i on zapierdolił tekstem, że on nie może pić, nie? No to kurwa, ja pierdolę, no jak nie możesz pić, kurwa? Co jest z tobą? Masz kurwa wątrobę dziurawą? Kurwa, dziesięć lat młodszy ode mnie, on już nie może pić, kurwa. Mówię, ja pierdolę, to idź na emeryturę, kurwa. No, no mnie tak wyjebał, kurwa. Ja, ja nie wiem, to ten cały dialog to tam dziesięć minut może trwał, to jest huk, a mnie bardziej wypierdoliło niż kurwa cały dzień roboty, nie? Ja, ja normalnie znerwicowany od niego wychodziłem. Mówię, kurwa, gdyby nie to, że wsiadam za kierownicę, to bym już zaraz, zaraz poszedł małpę opierdolić, nie? <laughs> Dobra, kurwa, jedziemy. Ja pierdolę. Miało być bez przeklinania, kurwa! Kurwa, on tamten na czerwonym się wpierdolił. Z drogi, śledzie! MatDemonek jedzie! <laughs> Gdzie jedziesz, kurwa? Jest tramwaj? Przejedziemy? Wow, ale się kurwa wjebałem. Nie, przejedzie. No tak kurwa na śrubki. Trochę na śrubki. Ale zostawiłem mu miejsce. Także jest spoko. No te rondo z tymi tramwajami to takie jest trochę, ale wszystko jest do ludzi.